Zacznijmy więc od samego początku. Zjawił się on w swojej czapie, którego niku wymówić nie potrafię. Ale po co? Jaki był jego cel?
Mamma mia. O, hej idolu. Wiesz co, słuchaj, taka mnie naszła ochota, żeby cię poprosić o autograf.
Niestety ten autograf na tabliczce mu nie pasował. Coś tu było nie tak, ale co?
Mogę autograf? Please.
Wytłumaczył mi, że istnieje tak naprawdę komenda. Autograf. Trochę to zajęło, więc dostał to, co chciał, tak? Niestety, mimo wszystko mężczyzna w dziwnej czapce nie mógł tego podnieść, ponieważ był na mojej wyspie bez uprawnień. Przenieśliśmy się gdzie indziej. Spotkaliśmy się więc w kościele. Dlaczego? Nie wiem. Musicie pytać go.
O, w końcu biegnie. Miesiąc zalegał z oddaniem mi kasy.
Ja nawet nie wiem, o jakich pieniądzach on mówi, ale spoko. Dostał ode mnie autograf. Nie wiecie, jaka była jego reakcja?
O, to nawet lepsze. Tak.
No ale chwila, chwila. To nie mój film chyba. Po tym, jak wszedłem na serwer i przeteleportowałem się na swoją wyspę, moim oczom ukazało się... No, no w sumie nic. Jedynie mój pies, ponieważ wszystkie moje zwierzęta zostały usunięte i wcale nie zostały zabite przeze mnie. I tym razem nie kłamię. Po prostu pojawił się błąd serwerowy i już tak wyszło. Ale w dzisiejszym odcinku zamierzam budować i zrobić zagrody dla zwierząt, których jeszcze tutaj nie ma, ale będą. Również poprawię... Uf. Witam was ponownie na mojej wyspie. I, i jak wcześniej mówiliśmy, się w sumie ja, e, nie ma tu zwierząt, więc później, później zrobimy cmentarz wszystkich zwierząt. Wiertarka. Dzisiaj montowaliśmy okap. E, no to co, buduję. Tylko najpierw muszę trochę pokopać. Aha, no tak, muszę wam coś pokazać. <laughs> Haha, oczywiście, że tak. Spójrzcie na to. Ej, mogę mieć czapkę? O. Zanim pokażę wam resztę odcinka, muszę was uświadomić, że dziewięćdziesiąt procent osób, które ogląda moje filmy, nie subskrybuje mojego kanału, więc polecam teraz zejść tam w dół, kliknąć czerwony przycisk, żeby był szary. I to tyle, dzięki. Eee, mogę mieć mięso na czapce? O, mam czapkę mięsa!
Wie cool ist das bitte?
O, no, zestaw. Spójrzcie na to. Spójrzcie na to. Let's go! Mamy zestaw M V P plus. Gdyż iż ponieważ jestem mini ty, jak widzicie. Let's go, let's go. Wytnę to pewnie w nagraniu, bo to jest cringe, ale...
Moje żelazny, mój żelazny zestaw. Czyli to, to i, i te takie budownicze, jakieś budowlane takie rzeczy, bloki całości bloków. I żeby to jakoś poukładać w końcu, bo ja mam wszystko rozpieprzone i nigdy nie wiem, co gdzie jest i muszę tego szukać. I tak pewnie zapomnę. I zaraz y, przemienię to na węgiel. To założę i kopiemy. Nasz progres już jest y, spory. Czekam tylko, aż będzie progres sto procent, żeby zobaczyć, co będzie dalej, bo już ta zima mi się nudzi najzwyczajniej. Sadzonki, no będę odstawiać tutaj. Już mamy różne rodzaje sadzonek. Po co mi tyle śnieżek? W sumie nie wiem, ale mogę porobić bałwany. I to będą moi guardianie. Dobra, patrzymy, co to będzie. I co to jest? Morskie? No, co on? I czemu robię screeny? To był przypadek akurat, sorry. Ja myślę, że muszę porobić zwyczajnie mączki kostne, żeby oznaczyć liczbę. Dobra, let's go. Jeden, no way, yy, mniejsze. Let's go, ej! Ja jestem królem tego wszystkiego. Mamy tysiąc monet i jeden diament, bo kopanie po prostu tego i szukanie drewna to niedużo mi daje, więc to jest chyba najlepszy po prostu pomysł, jaki mogę znaleźć, ponieważ muszę już zacząć jeszcze bardziej rozbudowywać wyspę i muszę rozbudować wyspę na dole, aby móc później to tutaj przekopać i zrobić z tego jedną wielką wyspę.
Okay.
Pod spodem to będzie po prostu taka podstawa, tam będzie wszystko takie najważniejsze, tutaj będzie dom i tu będzie taki ogród jeden wielki, a pod spodem będzie po prostu taka cywilizacja bardziej. W tym miejscu po to jest ten ogród, żeby zbudować miejsce na zwierzęta, ponieważ nie będę ich sprowadzać na sam dół, gdzie... O, a to co to? Pomarańcza? Czy ja mogę to posadzić? Limonka? Dębu? It's just Ej, w sobie takie nagrywanie samemu to jest tylko i wyłącznie gadanie do siebie. Jako to musi być po prostu schiza dla ludzi, którzy nie ogarniają, że nagrywasz film. Ej, mam kolejne sadzonki, teraz mamy trzy, więc postawię tutaj trzy. Yy, rośnijcie w siłę moje drzewa. Dzisiaj chcę dużo zrobić. Dużo zrobić. Tamten film trwał półtorej godziny, a i tak bardzo mało udało mi się zrobić. Więc w tym filmie chcę zrobić coś więcej i szybciej, ponieważ mam dzisiaj siłę na to. Yy, I planuję to wrzucić yy, może dzisiaj jeszcze, albo jutro. Jest jedenastego sierpnia, godzina dziewiętnasta. Yy, więc albo się będę śpieszyć, albo... albo nie. Mam nadzieję, że nie jest to aż tak blisko, raczej nie. A dlaczego? Ponieważ tutaj to wszystko będzie pokryte koblem i to będą piętra. Aż mi się mieli w oczach przez tą barierę. Wy też to widzicie? Jak ja tak idę? W sumie nie wiem, czemu ja to buduję z drewna, nie z kobla. Ja nie będę tego zaczynać od początku, ja to zostawię tak jak jest. Ja to zostawię tak jak jest. Ważne, że się połączyliśmy. W jaki sposób, to już nie moja sprawa. W sensie moja, bo to w sumie moja wyspa, ale... Nie mam nagrania? Mam dwadzieścia minut nagrania, z tego nie wyjdzie na pewno dwadzieścia minut. Gdzie mam moje kostki mączne? E, lilie wodne. Ej, mogę tutaj zrobić takie oczko wodne, tylko potrzebuję więcej... E, więcej wody potrzebuję. Chwila, ja mogę latać? Ja mogę latać! Co jest? Mi to tam nie przeszkadza, mi to tam nawet lepiej. Ale cool. E, wezmę już kobla. Wezmę kobla i zacznę budować ten dół. Ten dół. Ten dół. Zacznę budować ten dół. Z tych pół bloków. Tap, tip, tiram, pum, pum. E, zacznijmy od środka. Sobie pójdziemy tak zwyczajnie. E, powiedzmy, że ten dół nie będzie wielkości tutaj tego wszystkiego na dole, żeby trochę światła przechodziło mimo wszystko. Chcę tak tylko, żeby ten ogród się zmieścił, mój domek i, i w sumie to tylko tyle mi wystarczy. Jednak robię to w taki sposób, żeby tutaj było dotąd, żeby światło słoneczne przychodziło na sam dół. Nie wiem, czy to ma jakikolwiek sens, jako iż to jest Minecraft i pewnie to tak nie działa. Ale chcę po prostu to tak zostawić trochę bardziej realistycznie, jakby to miało działać, nie? Czy ja mogę zamienić jakoś ten lód lodowcowy na wodę?
Może jak postawię tutaj dużo pochodni, albo to podpalę? W sumie trochę się na tym nie znam. A fajnie by było mieć wodę. Ale chyba, chyba to tak nie działa. Co, jak to tak wezmę? Oj. Tu postawię już bruk i mogę zacząć przekopywać to. Nie, moje drewno pospadało mi. Tutaj wszystko mamy zrobione. Yy, I co? No i tutaj to muszę wypełnić jeszcze... Dirtem muszę to, to wypełnić, dirtem. Yy, tutaj to będzie wszystko yy, oddzielone jakby tymi trapdorami. Tylko jeszcze nie wiem jakimi, chyba, chyba dębowymi zwyczajnymi. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
Five minutes later.
cztery, cztery, jeden, cztery, dwa, czterdzieści trzy, siedem plus y, dziewięć, no to dziewięć mam, dziewięć, dziewięć, osiem, osiemnaście, dziewięć, dwadzieścia siedem, trzydzieści, chwila, co? dziewięć, siedem, dziewięć, siedem, szesnaście, trzydzieści sześć, dodać dziewięć, czterdzieści pięć by musiało być, żeby porobić te szóstki. No dobra, no spoko, zaraz zobaczymy, jak to wyjdzie mi. Ale chyba po prostu nie będę tutaj robić bloków, tylko zrobię tutaj jeden wielki taki przydział, nie? I widzę, że już mi drzewa urosły. S? Let's go! <laughs> Z matematyką to ja dobrze mam. Ale spójrzcie w ogóle, jak to ładnie wygląda. No siema. I... No i spoko, no i buduję dalej. Kończyły mi się cobblestone'owe półpłytki, więc robię więcej. Zabrakło mi już cobblestone'a, więc nie dokończę na razie tej platformy, ale widzę, że mam kolejne drzewo. Mam kolejne pomarańcze. Nie mam więcej na razie ziemi, więc użyję... O, mam jednak. Ja po prostu z tą wodą zrobię taki cyk i myk, że tutaj będzie podstawka, że schodziło po prostu. Jak powstaje to tak? O, tak to nie powinno wyglądać. Przepływa. Spoko. Zostawię to tak. To jest najważniejsze, żeby po prostu mieć na razie jakkolwiek farmę. Nie mam ziemniaków, ale czy jest coś takiego jak sklep? Jest sklep. Ziemniak.
Mogę kupić za sześćdziesiąt cztery, się zwróci, potwierdź. Kupuję jednego ziemniaka. Za sześćdziesiąt cztery dolary, super, naprawdę są takie ceny. Motykę, muszę zrobić motykę. Motyka, motyka, motyka. Tutaj cię położę i lecę po kostkę, kostkę mo- i nasiono postawię, nie wiem, powiedzmy gdzieś tutaj, bo i tak, i tak to nie działa. Mam nadzieję, że to się będę robić w tą stronę, bo w sumie nie wiem, jak to działa zbytnio. To postawię tutaj. I już powoli to nabiera jakiegokolwiek wyglądu. Czy ja mogę lód przemienić na wodę? Nie wiem, ja zazwyczaj, ja ogółem niby gram Minecrafta, niby nagrywam Minecrafta, ale ja zazwyczaj nie gram Minecrafta i nie wiem, jak wszystko działa. Właśnie ja to wygoogluję, że sprawdzić, czy, czy to ma jakiś sens. A I mi mówi, A I od Google'a mówi mi, tak, w Minecrafcie lód może zamienić się w wodę. Jeżeli zniszczysz blok lodu, który znajduje się bezpośrednio nad innym blokiem, nie powietrzem, lód zamieni się w źródło wody, czyli blok, który... Wow, ej, dobra, <laughs> wystarczyło poczekać, nieważne. To tutaj mogę też rozwalić i położyć tutaj te y, lilie. Możesz się postawić, dziękuję. Eee... Chwila, ja mogę zrobić nieskończone źródło wody. Na razie zrobię to tutaj. Najpierw zrobię nieskończone... Ale mnie to denerwuje, naprawdę. Jak wygrywam dzisiaj! Ja jestem koksem po prostu. Mam tylko cztery, ale... Zawsze coś, nie? Już to powoli zaczyna wyglądać. Yy, no i co? No i to w sumie tyle, co chcę zrobić dzisiaj. A więcej nie zrobię. Nie zdążę. Bo trochę mi to zajęło. Yy, no ale dzięki za oglądanie, nie? Na razie.